Wiktoria, wiem, że chciałaś, żeby było Among Us, więc dzisiaj nagram sobie Among Us. Nagrywałem już wcześniej filmiki na YouTube, ale nie zapisywały się, nie działało. Miał być taki filmik, że będę po prostu wywalał każdego z różowym kolorem, ale mój filmik się nie zapisał. Telefon mi często szwankuje, jak nagrywam. Może właśnie przez tą aplikację, jeśli ktokolwiek zna jakąś inną do nagrywania, to błagam, napiszcie w komentarzach, jaka to aplikacja. To bardzo chętnie ją zmienię. Nie będę nagrywał w tym prymitywnym czymś. Okej, wchodzimy do Among Us. O, dość szybko. Okej, ja tu jestem w słuchawkach, więc to dokładnie będę słyszał. Tytuł odcinka nie wiem, jaki będzie, ale dedykuję go właśnie temu. Jak? Znaczy nie temu, tylko tej mojej kuzynce Wiktorii oraz Filipowi. Syty, a ty, bo ny, a, g, w, y, w, wanie na YouTube. Dawajcie. Start, bo nagrywanie na... No dawajcie, start. Dawajcie, start. Start, jestem youtuberem. A jeśli Wiktoria nie widziałaś, nie wiem, czy to się wyświetli na ekranie. Okej, wyświetla się, więc tak. Patrzcie. Tu jest mój nick. Wiktoria, to jest mój nick. Kacper Cross. Niech będzie takim ci kolorem napiszę. K A P I K R Z O S. Tylko nie wiem, czy ty to widzisz, ale to właśnie tak jest mój nick. Okej. Okej. Ej, to już się nagrywa? O! Teraz cały czas będziecie to chyba widzieć na moim ekranie. Oj, chyba nie będziecie widzieć. Ale widzieliście to przez jakiś czas na moim ekranie. Taki napis Kacper Cross. Już patrzymy, kto jest impo. Kurczę. Żółty sobie stoi. Widzieliście to? Zielony! Zielony na oczach! Co, on myślał, że ja go nie zobaczę? Wiem, kto jest impo! Wiem, kto jest impo! To jest zielony! Nie! Nie! To był zielony! Wiedziałem! Wiedziałem, że to był zielony! Widzieliśmy na kamerach, jak go zabił. Co za napiszę easy.
Kurczę, widziałem na kamerach, jak on zabija. Ale ten biały, długi, głupi impostor musiał mnie zamknąć. Dobra, Wika, pamiętaj, że ten odcinek dedykuję tobie. Zaraz sobie... O, Kapik Sos. I teraz to będzie... Aha, bo ja nie mogę wtedy grać, okej. Spróbujemy to, żeby to było... A nie da się. Ja nie umiem przynajmniej. Fake Slice, to pułapka impo. Słuchajcie, nie wiem, czy to się teraz wyświetla na ekranie. Ale widzicie mój nick w Among Us. Tak, Kapik Sos, więc tak, usuniemy to. I napiszemy K, A, P, I, K, Z, O, S. Bo Kasper coś się nie myli. Okej. Okay. Medbay. Ale kto w Medbay? Słuchajcie, po prostu na nikogo nie głosujemy. Nie wiem na kogo. Sami na siebie zagłosujemy. Ej, czy ja sam właśnie na siebie zagłosowałem? Ty, remis, a przecież nikogo innego nie wyświetlili. Ej, o, to było dziwne. Nie możemy tutaj taska zrobić, nie, bo byśmy mieli. Ho, ho, ho! Zrąbanych świąt ci życzę, ty ho, ho, ho. Jak można youtubera tak zabijać? XD, no to było naprawdę mega XD. Kiedyś byłem 7 razy z rzędu impo. Ale żeby mnie zabić dwa razy z rzędu, czekajcie, czekajcie. Ok, jestem już z powrotem. Żeby 7 razy byłem impo, kiedyś podobno ktoś był jeszcze więcej. Koleżanka mojej kuzynki Wiktorii. Okej. Jeśli będziemy impo, to jest ostatnia już i tak rundka. O, na zakończenie będziemy impo. O, chyba właśnie udało mi się zrobić, żeby nie było prądu. To był różowy na oczach. Różowy na oczach.
Różowy na oczach zabił. Patrzcie, już jednego przekonałem. U, W, I, E, Z, C, I, E. Uwierzcie, to różowy zabił, to nie ja. I dlatego zgonię. Dlatego, że Wiktoria... Ty! Przecież widział, jak ja zabijam! <laughs> Dlatego, że Wiktoria nienawidzi, jak ktoś jej różowy kolor zabiera. Okej, Lary, musimy zabić tych dupków. To znaczy, nie dupków, ej, Lary, ho. Zabijmy głupków. Głupków, o. O, koniec, ok. Tamta trójka niech se idzie. Ja se zwentuję gdzieś. Ok, Lary, wentujemy. Kurczę, ja miałem zwentować se do nich. Więc nie, ale to... Nie! B, R, O, N, Z. Brąz. To jest brąz! Pomimo tego, że to ja jestem, to jest brąz. Nie, nie, nie! Dobra, odpadamy. Odpadam. Lary, zabij ich! I kill you, I'm stay you. Zapomniałem jeszcze teraz. Kurczę, wywalili mnie. Zabij go. Lary! Zabij ich! A ja w tym czasie mogę sobie pauzować. Mhm. Widzicie chyba właśnie... O kurczę. Okej. Bierzemy sobie na przykład ten kolor. Okej. Już wam piszę, kto jest impo. L. A. R. Lary. Chyba przez Wary se napisał. Lary. I, M, P, O. Widzowie. Lary jest impo. Impo! Nawet kolor się zmienię, żeby wam zaznaczyć. Lary. Impo. Lary jest impo. Okej, wychodzimy już z tego. Dobra, na kogo? Biel. Nie! To jest... Nie! Tylko nie biały! A, fajnie, fajnie. Przegraliśmy na dół, czy Wiktoria. Nie udało nam się. Przegraliśmy, Wiktoria. Coś dzisiaj nie ma dobrego dnia w Among Us, ale no to cię przychodzę i sobie będziemy grali razem w Among Us. Więc ja się z wami żegnam, a przede wszystkim z Wiktorią. I do widzenia.